Umiem śmigać chyba. Ale nie wiem. Ja i Dejwix kurwimy se. No 2, 1, 3, 7 tam widzę powiedział. O, działa! Ja pierdolę.
Czekaj, czekaj.
To nieźle.
Czego? Czego?
La, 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 o, o, la, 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 o, o.
Ej, czyli co, gramy?
Myślę. Czekaj.
Gdzie są Piotra? To jest Piotra. No dobra. Czyli Rocket League odpada.
No nie śmiga mi.
A włączyłeś menedżer zadań?
Tak, sprawdzałem. Nie było nic.
Bo u mnie jesteś w Rocket League'u.
U mnie też.
Oli Droli gra.
Haha. Ja mam już podganki wszystko ustawione.
No ty skurwysynu. Pierdolony.
Pierdolany.
Pierdolony.
My tu możemy, w GeoGuessera możemy zagrać.
Nie, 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 dawaj coś innego.
Myślę, myślę.
Jakie ty masz sekret?
No jakie ty masz?
No, mam wszystko.
Ja też mam wszystko.
5M.
Mogę mieć lagi ze streamem.
To chuj.
No. Kurwa mać.
Co?
Myślę. Patrzę. Patrzę, patrzę. No za bardzo ciekawych tytułów to tu nie ma. Kurwa mać. Raz, raz, has, has. Kurwa. Raz, raz, raz. Słychać mnie, kurwa? Raz, raz, has. Słychać. Dobra. Pierdol. Dobra. Pa, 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 pa. Rucham ci matkę. Dobra. Kurwa mać. W Robloxa chyba nie będziemy cisnąć, chociaż nie wiem.
Nie wiem, jak masz coś fajnego.
Obczajmy Robloxa. Obczajmy Robloxika. Myślę.
Nie myśl, bo umrzesz.
Czemu? DJ Tenga Knaga jest dobry. To jest dobre.
Miksuje dla was DJ Tenga Knaga.
Ale gdzie Roblox?
Ta, Roblox, Roblox.
Uuu.
Psia jego mać. <coughs> Psia jego mać. Dochodzi mi. Psia jego mać. Psia jego mać. Mać, mać, mać.
Psia jego mać. Psia jego mać. Się odpala ten Roblox?
Co?
Kurwa, nie wiem, czy to mi... O, odpala mi się, dobra.
O.
Co jest, kurwa? Znowu mam chyba 50 Hz ustawione. Ja pierdolę.
Ty kurwa nubku.
Nie no, jest to.
Ty, ty, ty.
Hell yeah, nigga.
Co?
Hell yeah, nigga.
Co?
Nic, ciągniesz, ty kurwa.
A ja jestem nigga boy. Nigga boy, taki dzieciak z Afryki w moje.
Niggas!
Nie. Nigga boy. Cześć.